Oczywiście nie mylisz się, nie mylisz się i znakomicie to wyłożyłeś. Jankos może spróbować na tym skapitalizować, jako że Humanoid przepchnął tę falę i oj, już wymuszony flash od Humanoida, Caps poleciał, zanim polecą do odciny, poleci jego głowa!
Ale, ale nie dotknął aż tak głęboko, jak chciał.
Humanoid upada!
I pozwolę sobie powiedzieć po raz kolejny to samo w tych dwóch seriach. Ostatniej najprawdopodobniej pali pomarańcza, ale wtedy trafia go ten boulder. Natomiast my mamy kolejną sytuację, w której nam idzie sześciu zawodników.
Jankos jest na posterunku, Humanoid, pamiętajmy, on nie ma swojego flasha i nie ma już junglera do pomocy, ten dopiero teraz nadbiega, ale czy zdąży, bo Caps mocno obity, jeszcze jedno koło Razorka, jeszcze jeden autoatak, łapie tę eliminację, Jankos skupiony na Hylisangu, jego nie wykończy, Jankos zwraca się ku Razorkowi, ale mamy jeszcze autoatak od Nautilusa, zatrzymany Jankos, ale jakim kosztem Hylissang tutaj podchodzi, Jankos nokautuje rywala, Jankos ostrzy sobie zęby na Razorka, przeskakuje Targama z flashem za ścianę, Razork bez żadnych szans na zdobycie tego fraga, a Jankos nadciąga, Jankos biegnie, udaje się na łowy.
Oj, oj, oj. Jankos! Sky Split, Sky Split!
Jest jednak ten Blastcon, on uratuje życie Razorka. To jest przewaga oczywiście dla Fnatic względem samego Targamasa, który jeszcze bez swojego Glacial Fissure.
E, no to może być takie cztery i pół na, na czterech, bo mamy kanonadę dostępną.
Jankos zgarnął tego Heralda, ale to nie oznacza końca walki, to zaledwie jej początek, wyłapywany Caps, mocno obijany, nie będzie dla niego ratunku.
Sporo obrażeń.
Humanoid z eliminacją, do tego dograny jeszcze ultimate od Razorka, przestraszy zawodników G dwa, ale jednak szybka bomba od Jankosa i światła gasimy dla Razorka.
Ło!
Humanoid z flashem, Humanoid spory damage, ale niewystarczający, by złapać tutaj kogokolwiek. Jeden za jednego z Heraldem dla G dwa.
I malutka errata, kanonady nie było. I G dwa Esports jest poniekąd zadowolony. Oni spalili dwie erki. Przeciwnik teoretycznie tylko jedną, ale w praktyce G dwa ma tutaj zdecydowanie mocniejszą pozycję.
I to będzie dive, to będzie zanurkowanie, mamy teleportację dograną od Humanoida. Czy ten zdoła tutaj być w porę? Jest Broken Blade również ze swoim typekiem.
Oj!
Jankos za moment upadnie, zanim poleciał Razork. Nie wystarczyło mu jeszcze obrażeń, wraca Jankos z efektu stazy, ale momentalnie został ścięty z nóg. G dwa tracą swojego junglera i tracą rezon w tej walce, bo Flakked ze swoim ultimatem strzępi jego pasek zdrowia Chaos Storm niewystarczająco mocno. Zakończy się na wywrotce jednego gracza z G dwa, ale i tak.
Mocno. Ale Fnatic wreszcie udaje przełamać się strukturę, wreszcie generują troszkę złota.
Próba wyłapania na Hylisangu, Caps jest na miejscu, jest jego Everfrostik, to będzie po prostu solo bolo, momentalnie poskładał przeciwnego supporta. Razork starał się mu pomóc, ale zdecydowanie za późno do tego. Upset goniony przez Jankosa, doskakuje do niego polski jungler. To będzie koniec A D Carry Fnatic.
No nie, tutaj Upset nie ma szans, co więcej Razork dalej wyłapywany, Caps starczy mu obrażeń z tym Kingslayerem, w międzyczasie Flakked pozbawi życia przeciwnego strzelca i zobacz na wybuchy radości w obozie G dwa, Wojtek, wydaje mi się, że ten maraton przez lower bracket z trzema wynikami.
Zdecydowanie więcej, ale nie tylko po samym Hylisangu.
Tepek na plecy, Wojtek!
Po całej tej drużynie, która za moment może zostać wzięta w sidła, wzięta w kleszcze, bo zawodnicy Fnatic między młotem a kowadłem, jedna eliminacja dla Upseta, ale na niej chyba się skończy, bo zwalili się całą kawalerią zawodnicy G dwa na swoich rywali.
Wunder na flance próbuje zagrozić backline'owi, Flakked bardzo przytomnie, jednak to będzie frag dla Wundera. Targama z Capsem robią tutaj robotę, ale nie ma Jankosa, nie ma Broken Blade'a.
Oj, Caps, Caps!
Czy jest wystarczająca dawka obrażeń? Jak najbardziej, bo Flakked i Caps dokładają swoje.
I zobacz na to, Caps za ściany zaraz będzie mógł się tutaj przetransportować, Abscont, Abduct jest dostępny, flasha nie ma, więc chyba zawodnicy Fnatic będą tu bezpieczni.
Może się to wydarzyć, to wszystko potencjalnie, jeżeli G dwa tutaj wygra, jeżeli wezmą tę duszę, nawet ta seria może już tutaj się zakończyć.
Nie ma beczek.
Zobaczmy, ten smok obijany przez zawodników Fnatic.
G dwa chce to brać na raz, G dwa chce to brać na raz. W tym momencie powinni szukać, bo wiedzą, że nie ma beczek, Broken Blade ma mega, Caps ma dobry ultimate.
Hylissang rozpoczyna tę walkę, ale Flakked od razu go łapie, wywraca przeciwnego supporta, Razork wbija się bardzo głęboko, ale Razork za moment może zostać ściągnięty. Broken Blade skupiony na smoku, ale nikt go jeszcze nie smajtuje.
O!
Jankos skupi się na rywalu, ale co to było za beka?
Ta beczka!
Wunder wysadza rywali, triple kill dla niego, G dwa nam się sypie, upadają jak muchy, Caps nie ma już go w teamfighcie, nie ma życia, nie ma szans na to, by G dwa zrobiło tego smoka.
I Yamato Cannon bardzo zadowolony, bo jego podopieczni jeszcze mają tutaj szansę na zwycięstwo. Duszy e, marzeniem, mo może, może to niekoniecznie musi być Rabadon, ale niezależnie od tego, co to miałoby być.
I zobaczmy, jak teraz wygląda solo bolo, jak wygląda ten pojedynek Broken Blade'a z Wunderem.
O nie, o nie, o nie!
Broken Blade za moment ma mega, do tego dorzuca głaza i zgładzi Wundera!
O nie!
Caps jest na miejscu, jest na posterunku z teleportacją i do tego dogrywa jeszcze swoją Broken Blade na tego jednego creepa. To będzie wieża inhibitorowa, wdzierają się do bazy Fnatic gracze G dwa.
Aczkolwiek Humanoidowi udało się wrócić. Czy to będzie możliwość wzięcia Inhiba? Wydaje mi się, że niekoniecznie. Caps chyba nie będzie miał wystarczająco obrażeń, żeby to zrobić. W międzyczasie na bocie mamy dziwną walkę, w której G dwa teoretycznie skupić timer. Dobra, Inhib pada. Wojtek! Jak to się dzieje?
O! I upadnie tutaj jeszcze Humanoid!
Caps!
Co jest? Znajduje go Caps, znajdują tego fraga! Co prawda upadnie, jeszcze weźmie Humanoid rywala do grobu pośmiertnie, ale co dzieje się na bocie?
Oj! Ale zobacz na Upseta! Upset w tarapatach może być zaraz martwy! Obrażenia się sypią, jest pasyw Brauma i jest położony do spania! Strzelec Fnatic, G dwa Esports! Zwycięstwa na dwóch frontach!
I jak oni to znaleźli zupełnie z niczego. Teren przygotowany przez nich najlepiej jak tylko mogli pod pojawienie się tego potencjalnie czwartego już dla nich smoka.
I musimy obserwować to zagranie od Hylissanga.
On <laughs> wlatuje w Jankosa, do tego Razork na plecy swojego przeciwnika Targamas. Musi ratować się swoim zegarem, za moment stąd wyjdzie, doskakuje do swoich kompanów z drużyny, mocno obijany.
Beczka, beczka, beczka.
Do tego doleci Moonlight Vigil i ten Moonlight Vigil wysadzi Targamasa.
I to może być smok, trzydzieści sekund do tegoż. A Targamas martwy przez prawie czterdzieści, co więcej te paski zdrowia po stronie G dwa bardzo obite, chociaż Hylissang w tarapatach, on ma zonie, więc nie obawiajmy się. Powinien to wszystko prze...
Ultimate'cik jest tu, nie ma autosa. Do tego Flakked nie znajduje rywala autoatakami, dopiero teraz ściągnie z piórka, ale ściągnięty z mapy Hylissang oraz Broken Blade.
Martwy!
Dla G dwa to nie jest aż tak korzystne.
Aczkolwiek pamiętajmy, Caps ma tutaj kreatywną pozycję, chociaż teraz ta została poznana, bo inaczej Saras mógłby tu sprzątać.
Fala na topie.
Zobacz, co dzieje się na topie, tam jest mnóstwo minionów, tak jak mówisz, Wojtek. Jankos ma flasha, ma smite'a, ma ultimate'a, to dalej nie jest rozsądzone. Czy to będzie po prostu flip? G dwa Esports stoi przed szansą wzięcia duszy.
Może wziąć duszę, może wziąć tego smoka i Marcin Jankos Jankowski zabiera go sprzed nosa drużynie Fnatic.
I to jest tak ogromne wzmocnienie. Teraz te drobne braki obrażeń, które były odczuwalne, zostaną zmitygowane.
Skupiony jest na creepach. Wunder też ma swoją teleportację.
Czy będzie chciał wracać do tego teamfightu?
Razork ma Erkę, może ukraść, może ukraść, Razork czy zdąży?
Czy odpłaci pięknym za, za nadobne?
Nie!
Nic tym bardziej, nic bardziej mylnego, bo Jankos, on zgarnia tego Barona Nashora i G dwa może zgarnąć jeszcze tę walkę. Hylissang bardzo mocno obijany, wskakuje Razork w samo serce tej walki, ale to była tragiczna szarża od niego.
O, martwy! Caps!
Caps to wszystko jeszcze przetrwał, uratuje się flashem. G dwa nie traci ani jednego zawodnika, a za moment Fnatic może stracić szansę na wejście do finału.
Teraz tylko nie można przesadzić z gonitwą. Zobacz na to, upada Volibear, ale Caps! Wjeżdża w Upseta, ten odflaszowuje. Ten wydaje się, że ma to w garści, chociaż jeszcze zegarek zagrany. Co to pole grawitacyjne powinno zrobić robotę. Targamas cudownie to zasłania. Caps, up skąd? Czy będzie abduct? Czy to uratuje mu życie? Jeden z nich upadnie, ale sytuacja trwa dalej. G dwa Esports popełnia tylko drobne błędy. Nashor dalej. To jest moment, w którym myślę, że po fali będziesz próbował może palić tę kanonadę.
Hylissang już teraz obijany, on szuka inicjacji, a znajduje wyłącznie ścianę i znajduje wyłącznie Guza!
Oj nie! Nie!
Okropnie zaczyna się to Fnatic, ale jak to zakończą? Bo ściąga jeszcze piórka flakiem i wciąga rywali prosto do grobu, ściąga ich daleko poza finał L E C, do którego wskakują zawodnicy G dwa.
Koniec! Koniec!
trzy zero na Vitality, trzy zero na Misfits, trzy zero na Fnatic!
I jakże to niesamowicie imponujący run przez lower bracket, quadra kill dla Jankosa. Jakże znamienne, biorąc pod uwagę to, co się tutaj wydarzyło. Wojtek, niesamowita sprawa. G dwa Esports robi to wszystko na każdą drużynę, z którą zmierzyli się w lower brackecie. trzy do zera razy trzy i zmierzą się w z Rogue w szansie, by wrócić na europejski tron.
Nieprawdopodobne, kto by się tego spodziewał?